Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Myszkę sobie odsuniemy, co by nam tutaj nie przeszkadzała. Witam Was na kolejnej aurze dnia. Mamy dzisiaj już wtorek, trzeciego listopada. No, czas zatem zacząć aurę dnia. E, moi drodzy, od razu na wstępie zaznaczę, że te osoby, które e, lubią feng shui, czy, czy właśnie interesują się takimi sprawami, jak sobie tutaj wyznaczać w odpowiedni sposób datę do różnych czynności. Proszę Was tutaj, żebyście może zwróciły też uwagę właśnie na to, co tutaj dzisiaj sugeruje klasyczna numerologia, numerologia pitagorejska. Troszeczkę tutaj nie ma akurat w tym dzisiejszym dniu spójności, a więc zwróćcie na to uwagę i przyjmijcie to, co po prostu praktykujecie, to, co Wam się bardziej po prostu sprawdza, bo są osoby, którym się coś tam sprawdza bardziej właśnie z chińskiego doboru daty, a są osoby, które bardziej się wolą tutaj na przykład posługiwać klasyczną numerologią, a niektóre sobie łączą ten system, więc zapraszam Was tam również do, do zapoznania się. Króciutki filmik, chyba dwie minutki ma. Zresztą on jest publikowany każdego dnia wcześniej, wieczorem o godzinie dziewiętnastej mniej więcej dnia poprzedniego. I, i jeżeli są też właśnie jakieś takie sytuacje, to ja ta, czasami się staram właśnie tę e, informację Wam tam podać, zaznaczyć, że jest jakaś rozbieżność i tutaj e, może, może nie być pewnej takiej spójności z czytaną na przykład tutaj przeze mnie dzisiaj aurą. E, drodzy moi, e, dzisiejszy dzień wibracyjny jest pod władaniem wibracji liczby dziewięć, a więc jest to dzień zakończenia pewnych spraw, które nie przyniosły nam jakiegoś rezultatu, nie przyniosły tego, czego żeśmy oczekiwali. <clears throat> No, słuchajcie, dziewiątka też ma tutaj znaczenie globalne tu w tej chwili, przynajmniej właśnie w tej części Europy, gdzie stosujemy taki, a nie inny kalendarz. No i słuchajcie, <laughs> moi drodzy, no warto tutaj zastanowić się nad tym, co nam w życiu zawadza, gdzie tutaj mamy jakieś zawali drogi. Usuńmy z, z naszego życia wszystko to, co nam już przeszkadza i usuńmy te sprawy, które nie przyniosły takiego oczekiwanego rezultatu. No chyba że coś wskazuje jeszcze, że może gdzieś tam czymś zaowocować w przyszłości, to wtedy to pozostawcie, jeżeli faktycznie mocno, silnie wskazuje. Nie pozwalajcie sobie na to, żeby jakieś różne dziwne kwestie życiowe, osobiste zaśmiecały Wam życie, zaśmiecały Wam energię, zabierały Wasz cenny czas i energię. No bo słuchajcie, to jest właśnie najkorzystniejszy czas i energia. To są rzeczy najcenniejsze, jakie możemy mieć. Znamy takie powiedzenie, że czas to pieniądz, prawda? No i, i, i właśnie usuwamy wszelkiego rodzaju śmieci energetyczne. To samo dotyczy się także na przykład relacji z innymi ludźmi. Jeżeli jakieś relacje, kot nam tutaj przyszedł czarno-biały, Jeżeli jakieś właśnie, to tacy musimy dzisiaj czarno-biali, tak? Dobre albo złe. Zostawiamy albo wyrzucamy, usuwamy. No ewentualnie lekko szarawe, czyli coś może tam zostać, bo rokuje, tak? Jeszcze załóżmy tutaj rokuje. A on się tutaj do kart fajnie przysuwa. E, dobra, moi drodzy. No i cóż, ma, to jest taki dzień, w którym powinniście znaleźć w sobie odwagę, szczerość, szlachetność, żeby pewne rzeczy zamknąć, zakończyć. Właśnie to samo się też dotyczy tutaj no, relacji z ludźmi. Nie wahajcie się robić tego, co czujecie, nie wahajcie się robić tego, co musicie. Rzeczy, które nie przynoszą satysfakcji, sytuacje, które nie przynoszą satysfakcji, ludzie, którzy są niczym pijawki energetyczne, które wysysają z Was taką właśnie energetyczną krew, energię, tak, kradną Wam, powinni po prostu zostać, delikatnie rzecz ujmując, w dniu dzisiejszym z Waszego życia tutaj wyrugowani. No więc takie, takie osoby, takie sytuacje, które nic Wam nie oferują w zamian, powinny zostać usunięte z Waszego życia. Z tego względu właśnie unikajcie takich sytuacji, takich ludzi za wszelką cenę i raz na jakiś czas dobrze jest, kiedy przychodzi taki dzień i możemy zrobić po prostu porządek. Słuchajcie, jest dużo rzeczy właśnie do zrobienia w dniu o wibracji liczby dziewięć zawsze, a poza tym musicie zdać sobie z tego sprawę, że też jest dużo rzeczy do zrobienia w życiu, jest dużo rzeczy do zwiedzenia, do zobaczenia, jest dużo, dużo osób nowych do poznania, dużo nowych sytuacji. Wszechświat oferuje dużo więcej nowych doznań i nie trzeba się tutaj po prostu ograniczać. I to jest właśnie idealny czas porządków, żeby wszystko doprowadzić do ładu i składu, żeby funkcjonować skutecznie. To też jest dobry dzień, słuchajcie, na to, żeby jakichś nałogów może czy dziwnych rzeczy się pozbyć. I to jest taki dzień, w którym nie powinniśmy za bardzo iść na kompromisy, tak? Nie, tutaj za bardzo kompromis nie jest wskazany. Na kompromisy będzie inny, lepszy czas. Moi drodzy, jeżeli chodzi o księżyc, księżyc jest dzisiaj cały dzień w znaku bliźniąt, więc ta aura nastraja nas tutaj optymizmem i chęcią do działania, więc możemy naprawdę mieć ochotę wszystko faktycznie tutaj gdzieś poprzewracać do góry nogami, pousuwać. Trudno nam się też może być troszeczkę skoncentrować i wybrać jakiś określony kierunek aktywności. Może interesować nas kilka rzeczy, kilka spraw jednocześnie, możemy kilka rzeczy naraz chcieć zrobić, pozakańczać, powyrzucać, a więc uważajcie po prostu na koncentrację, bo brak koncentracji to jest, słuchajcie, główna dewiza dnia z, pod patronatem bliźniąt, tak? No właśnie taki, taki brak koncentracji. Pomyłki, jakieś spóźnienia, tego typu rzeczy mogą się tutaj właśnie dzisiaj zdarzyć. Dzień de facto, jeżeli chodzi o bliźnięta, sprzyja podróżom, aktywności umysłowej, przekazywaniu jakichś informacji, wizytom. Słuchajcie, jest to dzień, w którym warto rozpocząć jakiś kurs, na przykład języka obcego, księgarnie, kioski, biblioteki, na tutaj Odnotowują duży napływ klienteli, jakieś księgarnie internetowe, słuchajcie, dużo wyszukujemy informacji w internecie, grzebiemy, szukamy, operatorzy telefoniczni też tutaj w dniu dzisiejszym e, oczywiście notują podwyższone zapotrzebowanie, <laughs> tak? Więcej rozmów się odbywa i widać to po prostu na, na ruchu, na ruchu telefonicznym. E, moi drodzy, wieczorami możemy zapragnąć obejrzeć jakiś film, pójść może do kina, do pubu, o ile to jest oczywiście możliwe. No nie wiem, czy po, po, po tym, ponieważ ja to przygotowuję dla Was wieczorem, dzień wcześniej. Nie wiem e, właśnie, jakie będą tutaj nowe rzeczy już ogłoszone, a i może to nie być po prostu możliwe. No może będą jakieś te wirtualne domówki czy inne rzeczy. A bliźnięta, słuchajcie, internet to świetnie, komunikacja, gadanie i tak dalej, super, super, można tak, można to praktykować. Moi drodzy, jeśli chodzi o dietę, więc preferowane są tutaj dania szybkie, lekkie, sałatki, majonezy, zimne mięsa, zimne ryby, organizm się domaga dużo tłuszczu. Jeśli chodzi o ubiór, trudno nam się zdecydować. Przede wszystkim kierujemy się swobodą ruchów i niekoniecznie tutaj zwracamy uwagę, czy coś jest modne, czy do siebie pasuje. Po prostu ma być wygodne. Czasami ubieramy się po prostu troszeczkę jak podróżnicy, <clears throat> jakbyśmy może gdzieś szli na biwak. Zupełnie, zupełnie nie jesteśmy tutaj skoncentrowani na stroju i właśnie przede wszystkim strój nie może nas ograniczać, nie może ograniczać naszych ruchów, niczego nie wybieramy jakiegoś właśnie obcisłego, tylko bardziej właśnie luźniejsze, gdzieś jakieś takie. E, moi drodzy, mm, miłość, no to tutaj stawiamy oczywiście przede wszystkim na intelekt i on jest tutaj pierwszy przed emocjami. Zaznacza się tutaj tendencja do mówienia przede wszystkim o uczuciach, ale mało robienia. Jest duża gadatliwość, jesteśmy bardzo otwarci, bardzo rozmowni, bardzo ciekawi świata, ciekawi innych ludzi. No już to wspominałam na poniedziałkowej aurze. No Wenus właśnie w bliźniętach, ciekawość ludzi, świata, kultur, rozmowa i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie ja mam tę Wenus w bliźniętach, więc wiem, co to znaczy, tak? No my się po prostu, ci posiadacze Wenus w bliźniętach wiedzą, o co chodzi. No, dla nas jest po prostu, każdy człowiek jest identyczny, a może i nieidentyczny, to jest, to jest coś takiego, słuchajcie, niebywałego. Każdy człowiek jest ciekawy, każdy człowiek jest bez mała z takiej samej gliny ulepiony, ale jednak z innej. Chcemy go poznać, chcemy wiedzieć, jak gotuje, co robi, jak je, bo to nas bardzo właśnie interesuje, kultura, życie, gotowanie, tak właśnie bliźnięta, bliźnięta, Wenus w bliźniętach tutaj, słuchajcie, sobie poczyna, tak? I mnóstwo osób znajomych, tu z różnych kręgów, nie ma znaczenia, czy ktoś jest profesorem, czy ktoś jest E, przepraszam za wyrażenie, ale kloszardem. Nie ma znaczenia, Wenus w bliźniętach z każdym porozmawia, e, z każdym się wymieni jakimiś doświadczeniami, emocjami i tak dalej. To jest w ogóle coś, coś, coś po prostu takiego niebywałego, kosmicznego, ale to jest właśnie, o, to są właśnie ludzie tacy kosmopolici. No i tutaj dzisiaj też po prostu będziemy tacy kosmopoli, e, kosmopolitami chętnie, e, będziemy chcieli właśnie gdzieś tam w internecie szukać wiadomości, informacji, e, będziemy chętnie może rozmawiać z jakimiś obcokrajowcami. To jest po prostu, słuchajcie, typowa Wenus w bliźniętach i po prostu typowe bliźnięta, tak? Dzisiaj po prostu Księżyc też, to, bo to jest kolejna planeta odpowiedzialna za nasze uczucia i emocje, ona jest po prostu w bliźniętach, więc podobnie jak ta Wenus w bliźniętach. Chcemy po prostu różnorodności, interesuje nas wszystko, co jest inne niż my, a jednak takie same nam się wydaje, no bo, no, no bo człowiek, tak? No. E, moi drodzy, o godzinie pierwszej trzydzieści jeden będziemy mieli trygon Księżyca z Wenus i tutaj gwarantuje nam to miłe spędzenie czasu i interesujące jakieś znajomości i chwilę relaksu, więc możemy tutaj się, możemy się tutaj spodziewać, no właśnie wieczorem w nocy może jakichś ciekawych połączeń internetowych. O godzinie osiemnastej czterdzieści dziewięć, no halo, halo, kochani, co się stanie? osiemnasta czterdzieści dziewięć, Merkury wychodzi z retrogradacji, już hamował, już naciskał hamulec, już to tłumaczyłam, już mówiłam, no wychodzi z tej retro, zatrzymuje się, oj, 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 no możemy troszeczkę już odsapnąć. Godzina osiemnasta pięćdziesiąt sześć, sekstyl Księżyca z Marsem. Wykorzystamy jakieś sprzyjające okoliczności i e, wykorzystamy jakiś ciekawy rozwój wydarzeń i dzięki temu właśnie nastąpi też ciekawy rozwój wydarzeń. O godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści dwa będzie mia-, będzie miała miejsce, moi kochani, kwadratura Księżyca z Neptunem. To przyniesie nam pilną naprawdę potrzebę uspokojenia emocji, zapanowania nad chaosem psychicznym, intelektualnym i naprawdę potrzebę odpoczynku. Księżyc, słuchajcie, w bliźniętach bywa męczący. Dużo wtedy myślimy, naprawdę, słuchajcie, mamy mnóstwo myśli, bywa męczący i faktycznie już jak się będzie dzień kończył, już, już, już głęboka noc, już będziemy praktycznie wchodzili w następny dzień, tuż chwilę przed północą, naprawdę zapragniemy odpoczynku i takiego, słuchajcie, naprawdę wyciszenia intelektualnego, psychicznego. Cały chaos będziemy chcieli uspokoić i się go pozbyć. Moi drodzy, to tyle astrowstępu na dzisiaj i zapraszam Was teraz tutaj na energię. Moi drodzy, astrologiczny i numerologiczny wstęp już jest za nami. Czas zatem zobaczyć, jakie będzie miał tutaj dla nas energię Tarot. E, cóż, przypomnę tylko, że mamy wtorek, trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. E, Księżyc mamy w znaku bliźniąt, e, od samiuteńkiego rana i przez cały dzień. Dosyć ciekawe aspekty na nieboskłonie. Merkury, słuchajcie, kończy retro, halo, halo, szczęśliwi będziemy. No i cóż, dzień jest pod władaniem wibracji liczby dziewięć. E, czas podsumowań i zakończeń, tak, bo coś osiągnęło pełnię.
Dobrze, moi drodzy, <clears throat> poprosimy teraz aurę dnia, kartę dnia dla rezonujących ze mną osób spod pierwszej szóstki znaków zodiaku. Rezonująca ze mną pierwsza szóstka, aura dnia, karta dnia na trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego. Przepraszam, coś mi tutaj wypadło. trzeciego listopad. No i już patrzymy. Barany, byki, bliźnięta, raki, lwy i panny. No, wszystko ładnie widać. Mimo tego, że mamy tutaj część blatu roboczego zajętego, tak? Część blatu roboczego tu jest zajęta. Taki jeden pan pilnuje, czy ja dobrze w tych kartach mieszam. I co tutaj, słuchajcie, drogie lwy, wam runie? Ojej, oj. No dobrze. E, moi drodzy, <laughs> tak sobie spojrzałam na spód talii, bo to taki ciekawy moment i, i, i zawsze tutaj <laughs> na spodzie talii znajduje się takie rozwiązanie, wiecie, to jest taki klucz czasami do interpretacji. E, przy takich odczytach ogólnych nie zawsze patrzę, ale akurat mamy tutaj retro e, Merkurego, to sobie spojrzałam. No i słuchajcie, co mamy? Asa kielichów, czyli nowe jakieś możliwości, tak? Nowe inspiracje, coś się zaczyna, powrót do źródła. Jakaś, jakaś bardzo fajna sprawa, mimo wszystko, czyli trzeba, trzeba na wszystko patrzeć bardzo pozytywnie i mm, tak sobie to wszystko interpretować, co się dzisiaj będzie działo. Dla Was wszystkie moje drogie znaki, że wszystko idzie ku dobremu, bo to ma doprowadzić do jakiegoś źródła, do naprawienia <clears throat> rzeki Waszego życia. <clears throat> Przepraszam Was, ja jeszcze jestem trochę chora. <clears throat> Okej, dla <clears throat> baranów wylosowałam dzisiaj kartę dziewiątki buław. No, wy dzisiaj po prostu, barany, możecie nie mieć zaufania do tego wszystkiego, co się dookoła Was dzieje, możecie troszeczkę nie mieć zaufania same do siebie, możecie też nie mieć po prostu zaufania do tego, do tego, co słyszycie, do tego, co widzicie, do tego, co się dookoła właśnie Was dzieje na zewnątrz, tak? No teraz musimy się, wiecie, troszeczkę inaczej tutaj skupiać na interpretacji. Słuchajcie, Wy też właśnie, drogie moje barany, wykażcie się takim zdrowym brakiem zaufania. Dobrze? Gdzie byście się dzisiaj nie znalazły, co byście dzisiaj nie robiły, okażcie się jakimś zdrowym brakiem zaufania. Nie wchodźcie w nie wiadomo jakie nowe sytuacje, okażcie się właśnie, wy-, wykażcie taki zdrowy brak zaufania, zdrowy dystans, bym powiedziała, do wszystkiego, co będziecie widzieć, do wszystkiego, co będziecie słyszeć, do wszystkiego, w czym będziecie uczestniczyć. E, słuchajcie, ja też tutaj widzę taką sytuację, że mm, możecie emocjonalnie być gdzieś daleko od jakiejś sytuacji, od jakiejś sprawy, będziecie chciały coś zamknąć emocjonalnie, jakąś historię w waszym życiu, gdzie nie ma zaufania, czy tak? Czy do czegoś, kogoś nie macie zaufania, czy może do relacji, czy może do osoby. Będziecie chciały to zakończyć, zamknąć, coś związanego właśnie z brakiem zaufania, z troszeczkę pewnego rodzaju takim przeciążeniem. Oczywiście jest, słuchajcie, To jest, to jest normalne, trzeba się zastanowić. Jeżeli nie mam do kogoś braku zaufania, no to czy warto coś kontynuować, tak? Na przykład ciągnąć. Dobrze, moje drogie byki, dla byków wylosowałam kartę ósemki buław. Słuchajcie, szybkie wiadomości, szybkie informacje, wiadomości przesyłane drogą, bym powiedziała tutaj es em esową, <clears throat> mogą być tutaj przekazywane drogą mailową. Słuchajcie, ósemka buław mówi o pewnego rodzaju ruchu i zamieszaniu. Bliźnięta są tutaj, wiecie, królujące, tak? Bliźnięta tutaj dzisiaj królują. Bliźnięta, bliźnięta powodują ruch i zamieszanie, <laughs> bym mogła powiedzieć, i właśnie bardzo dużo ruchu dookoła Was, drogie byki. Dzisiaj, dzisiaj po prostu w końcu, no może wychodzicie z jakiegoś marazmu, z czegoś takiego, macie tutaj ochotę właśnie komunikować się z ludźmi, no bo słuchajcie, to jest taka też energia, bym powiedziała, typowo bliźniacza, tak? Dużo informacji, dużo przesyłanych es em esów, em esów, coś tam się dzieje, zaczyna się po prostu ruch. Niektórzy z Was po prostu mogą najnormalniej w świecie po prostu wrócić do pracy, tak? Po tych na przykład tych ostatnich tutaj dniach wyciszenia, więc możecie wrócić do dużej aktywności. Oczywiście też tutaj nie wykluczam y, wszelkiej maści i treści, słuchajcie, es em esów takich, no typowo flirciarskich, więc tu się może dużo, y, dużo zadziać. Słuchajcie, jakaś taka atmosfera lekko podszyta romansem, bym powiedziała, tak? Takie, słuchajcie, energie, bym powiedziała, no troszkę taki wirujący seks w powietrzu. No, ciekawa sprawa. Dużo ruchu dookoła Was i będziecie musiały dzisiaj podejmować bardzo szybkie, słuchajcie, bardzo takie rzutkie decyzje, moje drogie byki. Dobra, dla bliźniąt, proszę bardzo, bliźnięta jak mnie zaskoczyły. Dla bliźniąt wylosowałam kartę trójki mieczy. E, słuchajcie, moje drogie bliźnięta, no cóż, <clears throat> wy się tutaj możecie dzisiaj koncentrować na bardzo dużej ilości spraw, bardzo dużej ilości rzeczy. E, I przede wszystkim musicie się skoncentrować na tym właśnie, bo to jest wibracja liczby dziewięć i księżyc jest w waszym znaku, więc wy macie tutaj taką dużą siłę, jesteście protegowane. Słuchajcie, skoncentrujcie się na tym wszystkim, co was zraniło, co nie spełniło waszych oczekiwań. Sytuacje, e, <laughs> nawet słuchajcie, to mogą być jakieś garczki, nieudane zakupy, tak? Coś, co nie spełniło waszych oczekiwań, co zraniło wasze e, troszeczkę serce, co was rozczarowało, tak? No wiecie, no garki też mogą nas zranić, no możemy też być po prostu smutni, możemy być po prostu rozczarowani. Skoncentrujcie się na tych wszystkich rzeczach, które spowodowały, że czujecie się rozczarowane, czujecie się nieusatysfakcjonowane, a macie jakiś taki po prostu tutaj ból serca. Skoncentrujcie się na tym i wykorzystajcie wibrację e, tę dzisiejszą na przykład do tego, żeby te sprawy pozakańczać, żeby się od tego odciąć. E, ja też tutaj widzę, że niektóre bliźnięta, słuchajcie, mogą otrzymać jakieś wieści, jakieś informacje, będzie bardzo dużo tutaj krążyło czegoś dookoła Was, bardzo dużo wiadomości, informacji i coś się może tutaj m, takiego zadziać, że w końcu poczujecie się troszeczkę zranione, tak? Możecie się poczuć zranione, możecie się poczuć po prostu takie, no żeby nie, że oszukane, no nie oszukane. Słuchajcie, to też może oznaczać taką bardzo drobną, słuchajcie, sytuację w życiu, że nie wiem, na przykład umieścicie sobie jakieś zdjęcie, czy coś będziecie robić tutaj internetowo gdzieś na jakimś portalu i ktoś gdzieś Was tam po prostu oceni. No nie wiem, napisze po prostu jakiś krytyczny, krytyczny post, krytyczną uwagę, coś takiego. No są ludzie nieodporni na krytykę. Tu na YouTubie jest nawet też dosyć sporo <laughs> takich twórców, ja mówię o twórcach. I słuchajcie, chodzi o to, żeby po prostu przejść do tego nad porządkiem, do, do, do porządku dziennego, tak? Odsunąć te rzeczy, wibracja liczby dziewięć skończyć, może nawet czasami się zastanowić, dlaczego takie drobne jakieś incydenty, takie sytuacje powodują takie u mnie rozczarowanie, te powodują u mnie taką przykrość, tak? Bo ktoś może we mnie tam ocenić, no dlaczego jakaś ocena powoduje u mnie przykrość? To, to warto tutaj też dzisiaj po prostu sobie przemyśleć, może warto się z tym rozprawić, może warto po prostu od tego odejść. Uważajcie na sam początek dnia, kiedy jeszcze będzie Merkury po prostu, słuchajcie, mieszał, kiedy jeszcze będzie wychodził z tego retro, tak, zanim jeszcze, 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 zanim tu hamuje, bo tutaj też możecie właśnie doznać jakichś małych przykrości przez jakieś zamieszanie informacyjne, komunikacyjne. Dobrze, drogie moje raki, dla raków wylosowałam kartę siódemki buław. No, raki, musicie tutaj obronić jakichś swoich argumentów. E, możecie też nawet bronić same siebie, powiem Wam szczerze. Same siebie przed czym? Przed natłokiem mm, zdarzeń, przed natłokiem informacji. Musicie, to ja tu widzę też jakąś dobrą organizację, więc musicie e, troszeczkę może tutaj przemóc swoją naturę, e, co po niektórzy, i musicie się po prostu zorganizować, tak? Musicie się lepiej zorganizować, musicie lepiej zorganizować dzień. E, Możecie na przykład w tym dniu być wtedy właśnie, bo coś tam zaplanujecie, możecie być bombardowani tysiącem telefonów, tysiącem es em esów i jeszcze innych historii, więc będziecie musiały znaleźć jakąś możliwość, jakąś drogę do tego, żeby po prostu z tego wyjść, żeby to wyjaśnić, żeby po prostu też obronić siebie, żeby nie pozwolić, żeby jakieś tam inne sytuacje zewnętrzne wpływały na wasz plan, na to, co żeście tutaj zaplanowały, tak? To jest, słuchajcie, taka, taka historia. Też możecie tutaj musieć bronić jakichś swoich argumentów, więc możecie w jakiejś dyskusji bardzo intensywnie bronić swoich argumentów, możecie e, Możecie, możecie, przygotujcie się właśnie na to, przygotujcie się na to, że będziecie może jakichś argumentów broniły, tak? Może gdzieś właśnie internetowo, może gdzieś, może będziecie musiały gdzieś wykonać jakiś telefon urzędowy i będziecie bronić siebie, swoich argumentów, swojej postawy, tak? I ważny jest tutaj, słuchajcie, dobry plan działania i to jest też ważne, abyście po prostu działały e, może troszeczkę właśnie w sposób niekonwencjonalny, e, ale wiara w to, że macie rację i że możecie tutaj wszystko dzisiaj zrobić, możecie obronić, macie rację też, żeby coś na przykład usunąć, wyrzucić, zakończyć, to jest, to jest tutaj bardzo ważne i ona Wam tutaj pozwoli mm, fajnie ten dzień przetrwać, tak? Obronić siebie, obronić swoje racje.
Moi drodzy, <clears throat> dla lwów, proszę bardzo, dla lwów wylosowałam kartę Wieży Boga. Co tutaj u Was, moje drogie lwy, ma runąć? No co tu się stanie? Słuchajcie, co dla poniektórych lwów widzę jakieś dziwne zdarzenia z zewnątrz. E, niektóre z nich mogą być, słuchajcie, wywołane jakimiś zdarzeniami właśnie losowymi. E, to może być, to nie wiem, coś tam, słuchajcie, spadnie, urwie się, coś się może takiego zadziać <clears throat> z zewnątrz. To są rzeczy, na które Wy nie macie wpływu, ale to będzie dobre. E, dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, karta Wieży Boga, no to ona właśnie mówi o tym, że no Bóg tutaj wziął troszeczkę sprawy w swoje ręce i gdzieś jakieś rzeczy, jakieś sytuacje, może relacja, może praca, zabrnęło to nie w takim kierunku jak potrzeba i musi nastąpić po prostu korekta ludzkich planów. No bo my jako ludzie, to na odczycie tym tygodniowym tutaj wspominałam dla jakiegoś znaku, właśnie słuchajcie, my jako ludzie jesteśmy wyposażeni we wszelkie możliwości, organy, mamy, mamy ego, mamy wolną wolę, oj, mamy tysiące takich rzeczy, które po prostu mogą, mamy przyzwyczajenia, mamy nawyki, tak? I, i, i te rzeczy po prostu mogą nas, mogą powodować, że zbaczamy z naszej drogi przeznaczenia. Idziemy gdzieś tam, gdzie nie potrzeba. Czyli słuchajcie, to jest taki coś runie. Możecie tutaj się spodziewać nawet jakichś informacji dotyczących tego, że nie wiem, może jakaś gałąź gospodarki, którą się zajmujecie, to tutaj coś się tam niefajnego dzieje. Możecie się tutaj dowiedzieć, że może będziecie siedzieć w domu, jakaś kwarantanna, jakieś zamknięcie. Mogą to być nawet jakieś, słuchajcie, wypowiedzenia, mogą to być po prostu jakieś mm, takie nagłe zdarzenia właśnie, które zmieniają stałą, spokojną, zastaną sytuację. Ale, ale słuchajcie, e, to jest i tak dobry znak. On w pierwszej chwili Wam się może to wszystko wydawać bardzo nieprzyjemne, ale weźcie to za dobrą monetę, dlatego że em, to i tak było złe, to była niedobra, jakaś niewygodna sytuacja, która e, w dalszej perspektywie nie miała, dalsz-, nie miała jakiejś, e, jakiegoś rozwoju dalszego, nie miała to w ogóle dalszej perspektywy, to nie miało racji bytu, tak? Słuchajcie, więc przy wibracji liczby dziewięć Wy też możecie tutaj właśnie sami korzystać z takiej karty, z takiej energii tej wieży. Możecie się właśnie pozbywać jakichś rzeczy, możecie definitywnie coś zakańczać, wypowiadać jakieś umowy, jakieś kontrakty, jakieś, jakieś nam, nie wiem, co, wy, co można na przykład, słuchajcie, może jakieś umowy na internet zmieniać, tego typu rzeczy, tak? Więc Wy sami też możecie być w takiej energetyce i po prostu naprawdę robić dosyć porządne po, po, porządki na zasadzie takiej, słuchajcie, poważnej, obalonej wieży, tak? Więc Wy też możecie być tutaj dzisiaj sami w takiej energii małego destruktora.
No, także wiecie, no i wibracja liczby dziewięć, każdy może po prostu korzystać, każdy, każdy, to nie tylko jest tak, że coś z zewnątrz, ale też naprawdę, słuchajcie, coś może być faktycznie, jak jeżeli stwierdzicie, że już naprawdę Wam się ulało, no i Wy też będziecie po prostu rzucać dosłownie piorunami, tak? No tak się dzieje, tak jest, no i czasami my musimy zrobić destrukcję, czasami inni nam muszą zrobić destrukcję, ale wszystko idzie ku dobremu, bo to jest sytuacja, no słuchajcie, arkan szesnasty, tak? A później mamy siedemnastkę, czyli co? Gwiazdę, czyli szczęście. Dosłownie wielkie błogosławieństwo, tak? Więc co by się tutaj nie działo, słuchajcie, to macie wierzyć w szczęśliwy los. Królowa kielichów. Proszę, dla panny. Słuchajcie, drogie panny, wy dzisiaj bardzo takie emocjonalne. Wy dzisiaj tutaj, co po niektóre z Was gotowe do um, okazywania uczuć, emocji. Zdacie sobie w końcu z tego sprawę, że Wam czegoś brakuje, że brakuje może Wam tutaj właśnie um, jakiejś bliskiej osoby, będziecie miały ochotę właśnie poflirtować, będziecie miały ochotę przekazać do świata jakąś taką informację tego typu fluidy, wysłać po prostu do wszechświata i powiedzieć, a halo, słuchajcie, ja tutaj jestem gotowa, ja czekam, ja mam tutaj kielich uczuć, ja jestem osobą gotową do, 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 do tego, żeby, żeby tutaj ktoś inny zagościł też w moim życiu. To jest taka, słuchajcie, <laughs> jedna rzecz, jedna sprawa, którą tutaj widzę, ale też bardzo dużo tutaj może Wam emocji w tym dzisiejszym dniu, moje drogie panny, towarzyszyć, no bo o, panna, emocje, myślenie, o, panna to słuchajcie, no panna to jest panna, to, to panna to by, to gdyby nie zastanawiała się, nie, mm, nie myślała, nie ważyła wszystkiego, nie mierzyła e, i oczywiście sama sobie nie zadawała czasami takich emocjonalnych ran, no to, no to nie byłaby panną, przecież słuchajcie, to byłoby w ogóle nudne życie. Stwierdziłaby, że ma w ogóle po prostu nudne życie, jeżeli by nie mogła sobie mm, y, pomnożyć kłopotów, no bo panna jak nie ma problemu, to go znajdzie i lubi, i lubi szukać, tak, i lubi bardzo, i czasami też internet tutaj może wpłynąć na to, że panna lubi sobie przez to na przykład doszukiwać się problemów, kłopotów drugiego, trzeciego dnia, różnych rzeczy. E, moje drogie panny, jedna podstawowa rzecz, która tutaj jest dla Was taka ważna jako wskazówka w dniu dzisiejszym, to zaufajcie swojej intuicji. Królowa Kielichowa jest bardzo ważna tutaj, słuchajcie, zaufajcie swojej intuicji. Intuicja Was może tutaj do czegoś doprowadzić sensownego, pozytywnego, ale na litość boską, drogie panny, błagam Was, intuicji. Nie wydumkom, nie wymysłom, umysłu, tylko intuicji, temu cichemu wewnętrznemu głosowi, nie temu wrzaskunowi, który tam w środku gdzieś tam wrzeszczy, nie, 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 to nie, to, to nie, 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 nie. Tylko to jest taki, słuchajcie, cichy, słodki głos i jego możemy usłyszeć, kiedy się naprawdę wyciszymy i wyłączymy na moment po prostu obserwatora, wyłączymy ego, wyłączymy różne rzeczy. Więc ufajcie, moje drogie panny, przede wszystkim intuicji. Dzisiejsza intuicja, tylko faktycznie dobrze używana i dobrze rozumiana intuicja, moje drogie panny, ona Was tutaj zaprowadzi w to miejsce, gdzie powinnyście być. Ja tutaj widzę, że dużo panien dotychczas po prostu tej intuicji nie słuchało i narobiło sobie różnych dziwnych głupot. Za dużo myślało, przeintelektualizowało jakiś temat i nie słuchało po prostu intuicji. Tu chodzi o to, żeby, słuchajcie, w uczuciach, w jakichś emocjach, w jakichś sprawach, na przykład osobistych, oddać się intuicji. Intuicji się oddajcie, moje drogie panny. No, to jest bardzo ciekawa wibracja dla pani. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Życzę Wam miłego dnia i zapraszam, mam nadzieję, na kolejną aurę.